Idzie sobie wiosna, słychać świergot ptaka, ładna to piosenka, tylko głupia taka. Już przyleciał bocian i w kałuży dłubie, mi to nie przeszkadza, dalej będzie głupiej. A już jest wiosna, a dłuższe dnie, a kwiaty rosną, a głupie, nie? Słońce raźnie świeci, dym się w polu snuje, zupełnie bez sensu, ale się rymuje. Zróbci się przyroda, już zielono wszędzie, bać się nie ma czego, znowu refren będzie. A jeszcze wiosna, a dłuższe dnie, a kwiaty rosną, a głupie, nie? Rozmarzają rzeki, płynie kra do morza, zwrotka nie najgorsza, tylko rymu nie ma. Drzewa mają pączki, w jajkach są pisklęta, przyroda jak zwrotka, niedorozwinięta. A już jest wiosna, a dłuższe dnie, a kwiaty rosną, a nie? Wiosna jest po zimie, w myślu lodowych grzybów. Ja już nie mam zdrowia do tych idiotyzmów. Kończy się piosenka, śniegu nie ma prawie. Pisać głupie teksty, nawet ja potrafię.
A już jest wiosna, a dłuższe dnie, a kwiaty rosną, a.
渡辺アナが news と一緒に太陽の涙の振り付けに挑戦。